Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do nowej serii. Skończyliśmy Paranojaka i zaczniemy sobie nową serię i ta seria się nazywa um, Ao Oni. Ao Oni, na pewno wszyscy tą grę znacie, jeżeli oglądacie, oglądaliście, to ja nie wiem, po co tu jesteście. Ale już skoro jesteście, to, to was zapraszam, jeżeli chcecie. Ja oglądałem tylko urywki z tej gry, więc może niektóre zagadki przyjdzie mi łatwo um, rozwiązywać, a niektóre przyjdzie mi te zagadki po prostu e, rozwiązywać idzie, przyjdzie mi e, trudniej. E, polszczyzna jak zwykle top klasa. Więc, e, jakie jest imię dla mojego charaktera? E, d, e, d, e, d, e, ja bym ci wpisał... Uuu. Okej. Okay. X, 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 X. Nazwiemy się... D, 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 Durszlak. Durszlak, Dursz, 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 Durszla, Durszla, Durszlak! Haha! Nawet mam nadzieję, że dobrze prze, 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 przetegowałem. Nazywam się Durszlak i witam. Strasznie ciężko mi było znaleźć, kurczę, program do nagrywania, ale wyszło, że e, e, słyszeliśmy pogłoski o tym, o tym, o tym domu e, e, poza miastem. E, mówią, że potwory tam żyją. Mm, potwory, to coś dla mnie. Mm, wygląda dużo pięknie w środku. Ha, ha, Takuro, co ty myślisz? Mika, czy to ja? Czy tutaj, czy to tylko ja? Czy tutaj naprawdę jest zimno? Hej, hej, wyjdźmy stąd! No, Takeshi to cipa, to już widzimy. <laughs> Co, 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 coś nie tak, Takeshi? Boisz się? <laughs> Przepraszam. O, o, jak się poci. Hej, chodźmy stąd. He, głupi? Nie ma takiej tego, żeby potwory istniały. Ha, to jest psychicznie, to jest e, fi, e, e, naukowo. Naukowo nielogiczne, nie, niemożliwe. Ej, Durszlak! Ej! <laughs> Nie ma. Durszlak! Ej, Durszlak! Ostrożnie! Przepraszam. Tu... Okej, co to może być? Hmm. O, talerz! Hmm, talerz jest, e, tak. O, znalazłem kawałek talerza. Hmm, przyda mi się. Bardzo mi się przyda. Hmm. Coś tu jeszcze ciekawego mamy? Cholera, strasznie mało, bo ja tu mam na środku ekranu i niestety nie mogę tego nagrywać w full screenie. Znaczy, czego bardzo żałuję, ale trudno, trudno, trudno. O Jezu. Dobra, głośno to było tutaj. The door is locked. Spoko. <gasps> Durszlak wszedł do przedpokoju i odkrył, że nie ma nikogo.
No i koście, ludzie. Molly. Okej. Gdzie oni mogą być? Molly, nie pomagasz mi. Odsuń się. Idź tam na dywan, na dywan, na dywan, na dywan. Poszła, ra, ra, ra. Dobra, Molly, dobra, Molly. Hmm, co to było? O, nie otworzy się. To, to się nie otworzy, spoko. Hmm. Hmm, mam nadzieję, że... Hmm, to niedobrze. Mam nadzieję, że dźwięk się... Hmm, też się nie otworzy, spoko. Mam nadzieję, że dźwięk z tej gry się nagrywa dobrze. Jeżeli nie, to będzie problem. Hmm, wygląda jak pan, plan mieszkania. To się nie otworzy. Nie mogę tu biec? Nie. O, mogę biec. Save! O, już zasejwowałem? To jest... A nie, to C się sejwuje. Spoko. Zasejwowałem, żeby nie było, że nie... Hej. Spoko. Szafa. Nie, nie, nie. Szafa, szafa, szafa. O, god damn it! Co to było? Uff. Cyk, cyk. Takeshi! Takeshi! Nie, nie wiem, jak, jaki mu dźwięk dać. Takeshi! Będę, będę, będę poważny durszlak. Takeshi! Gdzie są inni? Eee, kropka, kropka, kropka. Spoko. Wiedziałem, że Takeshi to psiucha. O, czyżby, czyżby, czyżby to był... O! O, klucz, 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 klucz! Znalazłem library key. Library, gdzie jest library? Lib... Nie, to nie jest library. A poczekaj, ja muszę klikać tak? Dobra, spoko, spoko. X, item, item, library key, library key, li... To nie, to nie. Eee, tutaj. Mi się wydaje, on automatycznie sprawdza to, czy muszę, czy muszę za każdym razem klikać? Nie muszę chyba klikać, nie? Nie wydaje mi się. Eee, pff, dobra, sprawdźmy tutaj. Use the library key. Mamy potwora fioletowego. Tego się spodziewałem w tej grze. Nie zawiodłem się. Znalazłem to, co znaleźć chciałem. Zadźgam ich. Ja nie wiem, czy ja tam mam wejść w ogóle. Nic. O, klucz, spok. Bedroom key. Dobra, możemy iść. O! O, ty, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 na górę, na górę, ale się mozolnie ruszasz.
The door is kurwa locked! A! Mm, mm, mm. On się samozwolnie rusza. To nie była moja wina. Continue. File. O Jezu, muszę znowu ten klucz znaleźć. Dobra, spoko. O Jezu, takie. Dobra, chcesz się potrzęść? Chodź się potrzęsiesz, chodź. Przepraszam, miałem ciężki dzień w pracy i dzisiaj może myślę, że się trochę zestresuję tą grą. Ale nie wiem. Takeshi! Gdzie są inni? O, może taki będzie akcent, taki będzie lepszy. Takeshi! A ja! Takeshi! Dobra, spoko. Znalazłem library key. Dobra, teraz jak zaraz dojdziemy do klucza. Zaraz jak dojdziemy do drzwi, to będziemy mogli... O! Dobra, dobra, spoko. Powoli. Bo guziki mi się jeszcze pieprzą, bo jestem nieprzyzwyczajony. W Paranoiaku było trochę inaczej. Save! Durszlak zapisał. Durszlak, jestem z ciebie dumny. Dobra, spoko. Okej. Jest potwór. To to, czego się spodziewałem. Klucz! Dankeschön! Idziemy! Adele, adele, adele. Arriva, arriva, arriva. Dobra, bedroom key, bedroom key. Może, może to będzie ten. Może to będzie... God damn it, kurde, bolek. O! Jest! Nie! Nie, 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 nie. Dobra, robi się. Mhm, nie. Nie pozwoli mi, cholera jasna, nie pozwoli mi, no. Dobra, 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 dobra. Czekajcie, zrobię to zaraz jak tutaj, żeby było jeszcze szybciej. Ja zrobię X, save na durszlaku i... Dobra, mam klucz, dobra, teraz mogę, teraz mogę. Ciekawe, czy mogę zapisać podczas ucieczki, to by bardzo mi ułatwiło sprawę. A, damn it. Ja nie pamiętam, nie wiem, jak tutaj mechanika działa ucieczki. W każdym bądź razie... God damn it, god damn it. O la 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 la. O, uciekłem! Uciekłem! O, uciekłem! O, X, save. Mhm. Zasejwowane. Dobra, spoko. The door is locked. Mm, e, tutaj może któreś z ty... O, drzwi się otworzyły. Phillips head screwdriver. To się na pewno przyda. Nie! Muszę, klikam, klikam zły guzik. Spacją. Dobra, spacja i X, spacja i X, spacja X. O, dobra, spoko, mam toaletę. Mhm, kibel. Wow! Opcja w grze otwierania kibla. dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć. Najnowsze Call of Duty wysiada. Tutaj proszę, kurczę, Dark Soulsy się podniecają. A tu zobaczcie, kibel może otwierać. Ha! Yeah, yeah.
Mydło. Dobra, może możemy umydlić toaletę? Nie? E, zobaczymy. E, e, zobaczymy interakcję rzeczy z przedmiotami. E, mydło. Mm, nie, jednak nie. Spoko. Dobra, próbowałem. Żeby nie było, że nie próbowałem. Próbowałem. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj, tutaj strasznie. Dobra, o, o, o może tutaj. Dobra, spoko. The door is locked. Eee, chwila, jest to może przejście w drugą stronę? O, jest przejście! Nie, spoko. Mi się coś wydawało. O Jezu! Kurwa, z zaskoczenia mnie bierzesz, ciołku! Kim ty, kim ty myślisz, kim ty, kurwa, jesteś, że tak robisz? To jest niemiłe z twojej rzeczy, żeby tak robić innym ludziom. O, boję się, boję się. A, miałem szansę, żeby uciec. Kurwa, nie uciekłem. O! Mm, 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 mm. To już. Zapisałem. Dobra, gra mi dała trochę... Ten dźwięk jeszcze to taki... Dobra, wyskoczysz mi jeszcze? God damn it, nie klikaj tego. O, spoko. Mogę coś jeszcze? Mogę, mogę, mogę cię? O! Znalazłem lighter. Kurde, ile ja tu itemsów znajduję. Całe dobre. Całe dobre szczęście. Miam, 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 miam. Spoko. Spoko, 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 spoko. Coś tu jeszcze muszę się rozejrzeć, bo ja nie wiem, poczekaj, bo jak tu ostatnio się rozglądałem, to klikałem zły guzik. Klikałem chyba Z, żeby to wszystko się popatrzeć, a teraz się nie muszę... E, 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 b, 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 czyli nie. Dobra, durszlaku, idziemy na przygody życia. Może znajdziemy tutaj coś jeszcze, co? Bojciu, jakie dźwięki, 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 wszędzie dźwięki. God damn it, dźwięki wszędzie. Mhm, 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 mhm. Tara, ta, ta, tara, tara. Tara, tara, tara. Dobra, nie wydaje mi się, żeby tu coś było. Eee, dobra, myślmy logicznie. Co mamy? Jakie mamy itemy? Co już żeśmy zebrali? Mamy lighter, mamy soap, mamy screwdriver, mamy, mamy kawałek pale talerza. Talerza, kurde. Mm, czy to jest bedroom? Nie. Eee, kurde, gdzie jest bedroom key? Może tutaj z boku jest jakiś... Use the bedroom key! E, e, mogę tu wejść? Tego nawet nie wiedziałem. Ja wam mówię szczerze, ja tego nie, ja o tym nie wiedziałem.
Dobra. Da się tutaj coś jeszcze? Dobra, żeby nie było, że nie. Żeby nie było, że nie. E, zapiszę. Bo ja, dobra, dokąd to prowadzi, zapiszę na drugim. Jebut! O! Spoko, mam pieno. Eee, poczekajcie, sprawdzę. Półki! Kurwa, zły guzik klika, przepraszam was za to. Nie, nie i nie. Pieno! Mamy krew, ale co mi z tą krwią? Mam mydło na to użyć, czy... Czy... Mam mydło? My, mydło? Mydło? Item. Soap? Nie. Nie wiem. Pomyślimy nad tym kiedy indziej. Unlocked the door. A, to tutaj było. Spoko. Spoko, moko. Uuu, the door is locked. God damn it. Co to było? Hunker, hunker, handkerchief. Okej. Eee, dobra, trzynaście minut mi się wydaje, że starczy. trzynaście? No jakieś trzynaście. Eee, item, save, e, chyba save i na drugim. Ode mnie to tyle, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie fajne, zasubskrybujcie, skomentujcie, e, zasubskrybujcie, jeżeli tego nie zrobiliście, bla, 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 łapki w górę, e, łapki w dół, jeżeli nie lubiliście, nie krępujcie się, ja jestem tylko człowiekiem, któremu trzeba wytknąć błędy, bo inaczej będzie tylko źle, nie? E, idzie strasznie dobrze w tej grze, nie? Jeżeli coś pominąłem, to pisz, piszcie w komentarzach. E, no, do następnego razu. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!